Co roku dwanaście tysięcy Polek dowiaduje się, że ma raka piersi. pięć tysięcy umiera, bo za późno poszły do lekarza. dwanaście tysięcy osób to jedna trzecia mieszkańców Sieradza. pięć tysięcy umierających kobiet to tak, jak gdyby zniknęło jedno duże sieradzkie osiedle. I choć o raku piersi mówi się dużo, kobiety wciąż unikają badań profilaktycznych.
A może rzeczywiście też jest, bo to jest tak bardzo nagłośnione w tej chwili, że bardzo dużo kobiet na to choruje i może dlatego obawiają się jakiejś takiej diagnozy.
Nikt nie znalazł jeszcze skutecznej metody, by przekonać kobiety do badania piersi. Nie wiadomo, czy lepiej zachęcać, czy straszyć rakiem.
Uważam, że im wcześniej będę wykryty, miała jakieś na przykład jakieś po prostu zmiany, to jest większa szansa na wyleczenie.
Od wielu lat prowadzone są programy bezpłatnych badań piersi. W tej chwili Narodowy Fundusz Zdrowia płaci za mammografię każdej kobiety pomiędzy pięćdziesiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia.
I niestety odzew jest jeszcze zbyt niski. Może dlatego, że mamy małą, krótką w Polsce tradycję takiej kompleksowej, szerokiej profilaktyki. Natomiast jest to dzisiaj już konieczność, jest to standard. Nie można mówić o lęku, o lenistwie, o zajęciu. Trzeba przychodzić i się badać, bo to jest kwestia potem zdrowia i życia.
Województwo łódzkie ma najniższy procent pań, które z tych badań skorzystały. W Sieradzu to zaledwie dwa tysiące kobiet, a powinno się przebadać jeszcze pięć tysięcy.
My do niedawna przyjeżdżaliśmy na ten teren mamobusem i wtedy rzeczywiście były kolejki, ale to były akcje kilka razy w roku organizowane.
Teraz przy ulicy Sikorskiego dwa w Sieradzu jest pracownia wyposażona w nowoczesny cyfrowy mammograf.
Zachęcam wszystkie panie, żeby się nie bały tego badania, bo wcześniej wykryte, jeśli mam, wiem o tym, że nic się nie dzieje, to spokojnie śpię.
Tłoku w przychodni jednak nie ma. Może potrzebna jest kampania skierowana do mężczyzn, by zadbali o swoje żony, mamy czy córki.
Jeżeli się razem będziemy wspierać i razem się będziemy wysyłać na różne badania, ten czas życie nam będzie zawsze przedłużało się. No nie?
By to życie sobie przedłużyć, wystarczy zadzwonić i zapisać się na badanie. Rzeczywiście jest takie małe zainteresowanie tymi badaniami?
No niestety, na terenie Sieradza jest niewielkie zainteresowanie. My do niedawna przyjeżdżaliśmy na ten teren mamobusem i wtedy rzeczywiście były kolejki, ale to były akcje kilka razy w roku organizowane. W związku z tym, że jest tutaj duża populacja do przebadania, jest to ponad siedem tysięcy, na dzień dzisiejszy około trzydzieści procent jest tylko przebadanych kobiet, czyli pozostaje nam jeszcze około pięć tysięcy do przebadania. Uruchomiliśmy pracownię, która jest wyposażona w nowy sprzęt mamograficzny. Robimy to w technologii cyfrowej, co zdecydowanie podnosi jakość wykonywanych badań. Jest również możliwość archiwizowania, czyli jeżeli pacjentka cyklicznie co dwa lata będzie do nas przychodziła na badania, będzie możliwość oceny przez lekarza i porównania poprzednich zdjęć z obecnie zrobionymi, co zdecydowanie tak pomaga w ocenie. Ponadto poza badaniami screeningowymi, jeżeli wynik jest że wykryto zmianę podejrzaną, również monitorujemy dalszy przebieg leczenia, czyli robimy U S G, biopsję, jest lekarz chirurg onkologiczny, który kieruje pacjentkę na dalsze leczenie, także te osoby nie muszą się obawiać, bo nie są zostawione same z problemem.
Jak pani sądzi, dlaczego tak się dzieje, że te badania są niewykorzystywane? Bo pacjentki nie muszą za nie płacić, wystarczy zadzwonić i się zapisać.
Dokładnie, wystarczy zadzwonić, jest infolinia też po to utworzona, żeby po prostu nie tworzyć sztucznych kolejek. Każdy z nas i my również szanujemy czas kobiet, ale badanie tak naprawdę zajmuje około dziesięć do piętnastu minut, więc myślę, że każda z nas taką chwilę powinna znaleźć właśnie po to, żeby potwierdzić, że jest zdrowa i że na pewno nic się nie dzieje, bo w momencie tak, kiedy są wykryte zbyt późno zmiany, to wtedy rzeczywiście no, oczekujemy cudu, a takie cuda się nie zdarzają.
Jak pani sądzi, lepiej straszyć czy zachęcać? Jak dotrzeć do tych kobiet?
To znaczy byłam kierownikiem W O K u, więc prowadziłam różne prelekcje na terenie województwa łódzkiego i zawsze wychodziłam, że jednak pozytywną tak reklamę należy prowadzić, bo taka na przykład do mnie przemawia. Natomiast no, czasami też teraz mam wrażenie, że strach może byłby najlepsz-, najlepszym doradcą, żeby zgłosić się na badania. I w-, co roku w Polsce dwanaście tysięcy kobiet ma zdiagnozowanego raka piersi, z tego pięć tysięcy umiera. Jest tylko jedna i wyłącznie przyczyna. Zbyt późno zgłosiły się do lekarza. Naprawdę mamy na bardzo dobrym i wysokim poziomie chirurgię onkologiczną, tak, czy onkologię i tu możemy porównywać się z krajami zachodnimi, jeżeli chodzi o leczenie. Natomiast jeżeli chodzi o zgłaszalność, to na przykład w Finlandii, w Szwecji na zaproszenia zgłasza się dziewięćdziesiąt procent kobiet. U nas niestety ten procent jest nikły. Może dlatego właśnie, że, że jest to tak zorganizowane, że jest to bezpłatne, że jest, nie ma kolejki, może nie doceniamy tego, co mamy właśnie na miejscu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ma wiecznie miała gruczoły piersi takie nierówne. Nierówne.